takim osobom tego, bo to do nich i tak nie dotrze. Tak jak ci mówiłem, jak chcesz czegoś takiego, po prostu nie nagrywaj na publicznych kanałach, gdzie każdy może wejść.
Czyli to są... Y, czyli w prostym...
Jak ktoś chce coś powiedzieć, może się wypowiedzieć w komentarzu pod live'em.
Czy nie, nie, ja tutaj... Tak...
Tam jest sekcja do komentarzy, tam można pisać czat masz, tam może się taka osoba wypowiadać. A nie na nagraniu.
Znaczy mówię, no ja dlatego, wiesz, jakby to coś nagrywał takiego, które co, co, co trafi na YouTube, bo on, ja tych live'ów nie zapisuję, więc to jest tylko czysta rozgrywka na tym.
No ja wiem, live'a on na YouTube'a nie trafia.
Nie, nie, on jest, on jest na, na prywatnym, jak na, na YouTubie nie trafi, na, na Twitchu, na Twitch trafi, ale trafia do archiwum,
No rozumiem, no jeżeli nie ma do niego dostępu, to taka osoba do niego dostępu.
gdzie tylko, gdzie tylko osoby posiadające gdzie tylko osoba posiadająca przykładowo followa może, może to, to zobaczyć. Przykład.
Natomiast ja mam takie podejście do tego typu spraw, jak przed chwilą powiedziałem, i uważam, że to jest najzdrowsze podejście.
Czyli masz takie, masz takie same podejście ogólnie jak ja, ale no.
Każdy kogo obejrzysz, kto ci powie, jak podchodzić do YouTube'a i jak kręcić na YouTubie, bo oglądałem też takie poradniki różnych YouTuberów, powie ci praktycznie to samo, albo bardzo zbliżonym te kontekście ci to wytłumaczy. I to jest najzdrowsze według mnie podejście.
Czy nie, no, no, najlepiej to się uczyć od najlepszych, nie? Czyli, czyli brać przykład z Roka, czy tam z osób, które gdzieś tam gdzieś tam właśnie nagrywają, tak?
Oczywiście można się sugerować yy, innymi kanałami, bo inne kanały też się sugerowały innymi kanałami na starcie. Natomiast żeby tylko to się nie, prze, nie przerobiło zaraz w plagiatowanie i w małpowanie danej osoby.
No, no, no. A to jest właśnie najgorsze tutaj yy, na YouTubie i ogólnie, tak?
Ja mogę się sugerować, mo mogę podejrzeć różne zachowania, próbować coś podobnego wrzucić w swoje nagrania, natomiast dalej starałbym się, żeby to było moje autorskie, a nie na zasadzie takiej, bo on tak robi i to ma oglądalność, a to spoko, ja będę robił tak samo, nie?
Czyli papugowanie gier na przykład, ktoś ci mówi, ty kurwa, on, on nagrywa w tym momencie, o, nagrywa Fortnite'a, ty to dawaj, weź, graj tylko Fortnite'a, bo to się, bo to się ogląda, bo to jest klikalne. Czy po prostu lepiej robić swoje?
I powiem tak, chodzi ci o nagrywanie gier i tego, co ty, co ty nagrywasz.
Znaczy, to czy wiesz, rozumiesz, w tym momencie ogląda, ogląda się tytuł mm, Fortnite, ogląda się tytuł y, Minecraft.
Tak.
Ty weź, weź rób to, bo ja wiem lepiej, ale rób to.
Powiem tak.
Co z tego, że ty wolisz coś innego robić, coś co, coś co lubisz, ale weź rób to, bo ten content jest lepszy. I nagrywasz gówno.
Powiem tak, jeżeli faktycznie...
<laughs> Pewno rozumiesz, o co mi chodzi i wiesz, co chcę powiedzieć.
Wiem, o co chodzi i wiem o, o, o jakich sytuacjach ty mówisz, yy, także spoko. Yy, powiem tak, nagrywałbym sobie swoje rzeczy, dalej tak jak sobie nagrywam te rzeczy, które lubię, ale jeżeli ja się bym reklamował jako kanał, który gamingowy, yy, jeżeli bym nie obrał sobie kierunku, że trafiam w niszę, bo jeżeli obrałbym sobie kierunek, że moje filmiki będą trafiały w niszę, to spoko, zostałbym dalej przy tym, co kręcę.
No.
Natomiast jeżeli chciałbym, żeby moje filmiki były dla wszystkich i nie tylko w niszę trafiały, na pewno bym też wspominał o takich grach właśnie typu Fortnite, typu P U B G. Może nie robiłbym z tego <laughs> codziennie live'a i codziennie tego, ale na przykład raz w miesiącu, raz w tygodniu nagrałbym jakiś filmik z Fortnite'a, z P U B G-a, żeby zobaczyć z ciekawości, co się w tych grach dzieje, jak te gry wyglądają.
A jeśli nawet ta gra ci się nie podoba?
Też kogoś by to interesowało, też może chciałby się czegoś dowiedzieć, zobaczyć.
A jeśli na przykład ta gra ci się nie podoba, wiesz, no eh.
Może faktycznie bym sobie powiedział, że mój kanał jest niszowy, faktycznie to, to ma być kanał niszowy, tylko dla osób yy, stricte zainteresowanych konkretnymi tytułami. Faktycznie wtedy bym skupił się na grach niszowych i kręcił gry niszowe, ale też miałbym tego wtedy świadomość, że jak mi przybędzie, nie, nie będzie mi za dużo przy, przybywało widowni, prawda?
No tak. Bo to na tym polega, tak? Na tym polega, no, robisz to, co lubisz. Tak jak ja robię to, co cały czas robię, robię, gram w to, co ja lubię. I czasami się nie słucham fakt faktem w pewnych kwestiach. Ale chcę robić to, co ja chcę.
Powiem tak. Kanał, który tworzysz, jest twoim kanałem. Ty jesteś jego właścicielem i ty decydujesz,
No. Znaczy nie, no właścicielem kanału ogólnie jest YouTube, tak? Ty jesteś osobą, która go jakby...
ale ty jesteś właścicielem swojego kanału. Ty go założyłeś, ty masz do niego dostęp. Ty odpowiadasz za to, co na ten kanał trafia i jakiej jakości ten content jest. To jest twoja twórcza praca, która ma odzwierciedlenie w efekcie końcowym w postaci filmiku czy live'a. Ty jesteś właścicielem tego kanału i ty decydujesz, co chcesz na niego wrzucić. Jeżeli taki content, jaki ty tworzysz, ci odpowiada, no to on tobie odpowiada, tak? Jeżeli ty, tworząc ten content, masz świadomość tego, że to jest content, który nie, nie zainteresuje wielu ludzi, czy tam młodzieży, i ty świadomie się z tym godzisz, Jak najbardziej i dobrze się z tym czujesz, to dalej rób tak, jak robiłeś. No to jest twój content, ty decydujesz o tym, co ty chcesz, żeby się na nim pojawiało, tak? Ty musisz obrać sobie drogę tego kanału, jaką chcesz, żeby ten kanał szedł. I musisz sobie jasno określić, czy chcesz, żeby ten kanał leciał na lajki i, i, i robisz wszystko pod publikę, czy chcesz dobrze się na nim bawić. Ale wiadomo, że dobre, dobrze bawienie się nie będzie miało odzwierciedlenia na pewno w lajkach, aż taki jak miałoby to robione pod publikę.
I subskrypcjach.
Jeżeli tobie pasuje taka forma kanału, jaką teraz ten kanał prezentuje, no to spoko. To jest twój kanał, ty masz być z niego zadowolony. Jeżeli jesteś, no to jest spoko, tak? No i, i tyle, tak?
No.
Nie wiem, nie śledzę statystyk innych twoich, nie wiem, jakie ty tam masz widownię i jak bardzo ci zależy na lajkach i na subskrypcji, przepraszam, subskrypcjach. Ale tak jak mówię, jeżeli tobie odpowiada taki format, jaki dany twój kanał w tym momencie prezentuje i nie masz problemu z tym, twoje, inaczej, przyrost lajków i popularności twojego kanału też ci odpowiada w stosunku do tego, co ty prezentujesz na tym kanale, to jak najbardziej rób sobie to dalej po swojemu. Tak jak powtórzę, to jest twój kanał i ty decydujesz o tym, co się na tym kanale znajdzie. Jeżeli ty się godzisz na to, co na niego wrzucasz w takiej formie, w jakiej to wrzucasz, to nikt ci tego nie ma prawa zabronić.
No. Czysto i na temat.
To jest tak samo jak z firmą. Otwierasz własną firmę i ty jesteś właścicielem tej firmy. Ty decydujesz, jak ta firma będzie funkcjonowała. Jeżeli będziesz chciał, żeby to była mała, lokalna firma i po prostu spokojnie sobie pracować cały czas na jednym poziomie, będziesz ją prowadził w taki sposób. Nie będziesz robił żadnych spektakularnych ruchów, ryzyka nie będziesz podejmował, nie będziesz nie wiadomo jak się reklamował. Taka firma też się sama rozreklamuje. Po części właśnie zasadą poczty pantoflowej i będzie sobie funkcjonowała. Ale jeżeli ty otwierasz firmę i załóżmy chcesz, żeby to była firma prężnie rozwijająca się, no to wiadomo, że wtedy musisz robić rzeczy pod, nie dla własnego siebie, tylko pod publikę. Tak samo jest z kanałem na YouTubie. Jeżeli ty chcesz, żeby twój kanał szybko rósł, miał dużo lajków, to wtedy ty jesteś najmniej istotny. Ty nie robisz wtedy filmów dla własnego zadowolenia, tylko robisz filmy pod to, co ludzie chcą oglądać i co ludzie oglądają. I wtedy faktycznie nie grasz w to, co tobie sprawia przyjemność, tylko w to, co się dobrze ogląda. Robisz się taką troszeczkę marionetką. Natomiast jeżeli nie chcesz, żeby to był kanał, który się prężnie rozwija, tylko chcesz mieć radość z tworzenia na ten kanał, Wtedy musisz się zgodzić na pewne ustępstwa i wiadomo, że wtedy to nie będzie miało takich zasięgów, jakie ma, ale wtedy będzie ci to sprawiało przyjemność.
No dokładnie, dokładnie.
Po prostu ty musisz podjąć decyzję i w jaką stronę chcesz mieć ten kanał prowadzony. Czy chcesz, żeby ten kanał, kanał rósł, prężnie rozwijał się, czy chcesz mieć frajdę z jego prowadzenia i w taką stronę prowadź ten kanał.
Czyli to, co nagrywasz, już nie jest oglądalne. Tylko powinieneś nagrywać to, co jest oglądalne, żeby ci rósł. Czyli pod publikę, tak jak Adaś mówi.
Tylko że ja nie chcę robić tego pod publikę, właśnie to jest to.
Tak jak mówię.
No to, no to tym bardziej to twój kanał nie będzie się rozwijał, no to to będziesz tak powolutku może, no będzie...
Dlatego mówię, musisz mieć świadomość tego i musisz sobie jasno siąść i powiedzieć, jaką stronę chcesz swój kanał prowadzić. Czy chcesz mieć kanał, który się rozwija, czy chcesz mieć kanał, który sprawia ci radość. Jeżeli
Bo wolę mieć z tego fun.
Na razie ty masz kanał, który ci sprawia radość, a się nie rozwija.
kanał, z którego ja czerpię radość i który mi sprawia zadowolenie, równocześnie musisz sobie powiedzieć, ok, godzę się na to, że ten kanał nie będzie się rozwijał dość szybko albo bardzo powoli. Albo siadasz i mówisz sobie, ok, robię kanał, który się rozwija, w którym mam lajki, w którym mi lecą subskrypcje, ale wtedy twoje zadowolenie z tego, co ty grasz, schodzi na drugi plan, bo wtedy ty robisz dla ludzi, a nie dla siebie.
Go... Gościu w tym roku zaczął nagrywać G T A, zaczął ten...
A tak jak mówiłem, YouTube trafia głównie w ludzi młodych.
Nagrywać... Słuchaj.
W związku z tym wtedy, jeżeli ty określisz sobie, nagrywam pod publikę na rozwój kanału, wtedy ty musisz nagrywać materiały takie, które trafiają w młodych odbiorców, bo takich jest najwięcej na YouTubie.
Family content po prostu, niech narysuje kreskówkę i gada jakieś teksty.
I wtedy twoje zadowolenie i satysfakcja z kanału schodzi na drugi plan. Więc siądź, pomyśl i jasno sobie powiedz, w którą stronę ty.
Znaczy ja, znaczy ja wam powiedziałem, ja wiem, co chcę robić i wiem, jak ten kanał ma wyglądać.
I jeżeli wiesz i masz obraną drogę na ten kanał, to rób to tak, jak sobie obrałeś, a nie tak, jak inni chcą. To jest twój kanał, ty decydujesz o tym, w którą stronę on pójdzie i jak on będzie wyglądał, a nie inni.
No. Właśnie, właśnie. Że teraz...
To jest dokładnie tak samo, jak powiedziałem z firmą. To ma, to jest na tej samej zasadzie.
<clears throat>
Albo robisz firmę, która leci w globalizm, albo robisz małą firmę lokalną. I tak samo jest z kanałem. Albo robisz kanał, który leci globalnie na cały kraj i tam świat, albo robisz kanał niszowy, który tobie sprawia przyjemność. Jedno drugie wyklucza. Jeżeli robisz coś pod publikę, to wiadomo, że nie będzie ci to sprawiało przyjemności, no chyba że lubisz robić coś pod publikę. Ale jeżeli nie robisz czegoś pod publikę, no to wiadomo, że to nie będzie miało potem odzwierciedlenia w tym, jak ten kanał się rozwija.
Nie, nie, nie.
Czy wszystkie materiały, które ktoś robi pod publikę, to później te prędzej czy później...
Weź sobie załóż Sławek nowy kanał i po prostu zacznij.
Ale nie chcę zakładać, załóż sobie nowy kanał jak ty chcesz i rób to, co ty chcesz.
A nikt ci nie ogląda, no. Tylko my.
No widzisz, no i właśnie, i właśnie to jest takie właśnie twoje gadanie.
Ale on gra dla frajdy. To, że nikt go nie ogląda, to jest jego decyzja. On tworzy kanał niszowy dla konkretnego
Adaś, mając
No.
odbiorcy, który wejdzie i obejrzy to tylko, jeżeli będzie znał ten tytuł, bądź się tym zainteresuje.
tysiąc filmów i dalej suby się nie ruszają, tylko spadają, no to dziwne, nie?
A tworząc taki kanał, godzi się z tym, że nie będzie miał na nim dużo subskrypcji, ani dużo lajków, albo z biegiem czasu te subskrypcje się zbierają, ale na pewno nie w szybkim tempie. Skoro taką drogę obrał dla tego kanału, spoko, godzi się na te pewne niedogodności w związku z popularnością kanału, ale robi to dla siebie i robi to, co lubi. I koniec w tym temacie. Skoro taką drogę sobie obrał dla tego kanału, niech sobie w ten sposób tworzy.
No to niech później nie płacze, że chce mieć pięć tysięcy subów, dziesięć do końca roku tego. tysiąc filmów na YouTubie.
To też, to też swoją drogą, bo tworząc taki kanał, ja oso- mnie osobiście bardzo, mnie, mnie osobiście strasznie irytują youtuberzy, którzy y, strasznie sępią na lajki, dzwoneczki, kciuczki.
tysiąc filmów na YouTubie i spadki subów.
Mnie to strasznie wyprowadza z równowagi.
<laughs> Kciuczki.
Ja uważam, że jeżeli ktoś robi kanał niszowy, który, y, że tak powiem, nie idzie w globalny, że tak powiem, rozrost, czyli nie robisz czegoś pod publikę, tylko robisz coś dla siebie, w związku z tym godzisz się na pewne ustępstwa, tak samo uważam, że nie, po, nie wypada na takich filmikach za bardzo żebrać o różne rzeczy, bo ty świadomie podjąłeś decyzję, że ten kanał nie będzie się ostro roz, rozrastał.
Kciuczki.
W związku z tym, skoro się nie będzie ostro rozrastał, też nie wypada za bardzo żebrać o to, żeby się rozrastał.
Do końca roku nie wbijesz nawet dwóch tysięcy.
Ale no to co, co z tego, no to...
Tak jak mówię, to, że
No.
Kurde, ej, ty
on
No to Sławek, ty nie proś, no to Adaś
chcesz robić coś swojego?
nie bije tych dwóch tysięcy.
dobrze ci mówi, nie proś o suby o tamto i po prostu nie mów, że chcesz wbić do końca roku, że wbijesz tamto, jak ty nie wbijesz, ty masz taki kanał pod innym kontentem.
Ale tak jak mówię, dokładnie. Nie, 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 nie wbijesz, ponieważ ty świadomie podjąłeś decyzję, że ty robisz kanał niszowy, a nie kanał pod publikę. W związku z tym na pewno nie takiej popularności jak kanał, który robi coś pod publikę.
Ale jaki jest, mówię, dla mnie...
Jak ty, Sławek, wymuszasz lajki, subujcie, dawajcie donaty, bo potrzebuję na to.
Ale ja...
Takie to, to nikt ci nie będzie kurwa oglądał. No.
Ale kurwa, wy się wpierdalacie, rozumiesz? Mnie takie coś irytuje.
Kwestia, kwestia donate'ów, no nie, nie wiem, czy chcę się wypowiadać na temat kwestii donate'ów, ale też mam na ten temat swoje osobne zdanie.
No mówię, jak, jak, jak ty chcesz, mówię, prom promować, na przykład, bo tak Mszewski lubi mówić, słuchaj, rób tak, tak, tak. Jeśli on chce coś, kogoś promować i, i uczyć kogoś coś robić, to niech sam zacznie coś robić. Tego właśnie mnie takie coś irytuje, tak? Mówić komuś masz robić tak, bo tak, bo tak być, być powinno.
Tak jak mówię, obrałeś sobie drogę dla swojego kanału. Obrałeś.
Ja chcę mieć, mówię, ja, ja, ja wiem, ja wiem jak ten kanał ma, ma wyglądać.
Godzisz się na drogę pewne ustępstwa i godzisz się na to, jak droga takiego kanału będzie wyglądała. W związku z tym rób to tak, jak sobie to wymyśliłeś i tak, jak ci to sprawia przyjemność. I tyle w tym temacie. Tak jak powtórzę jeszcze raz, to jest twój kanał, ty odpowiadasz za to, co na ten kanał trafia. Jeżeli chcesz mieć kanał, który sprawia ci przyjemność, rób kanał, który sprawia ci przyjemność. I tyle.
Jak na razie to się ziry- zirytowałem tą grą. Ginę po raz <clears throat> setny. Ech.
A kwestia donate'ów i innych rzeczy to już jest całkiem inna kwestia na kolejną dyskusję.
No. A to, że, a to, że mam, tak jak mówię, Szewski, to, że mam w opisie, że chciałbym wbić tu i tu, tak i tak, to, że mówię, że no...
Nie masz w opisie, tylko ty mówisz, a ciągle ten sam opis dajesz i...
Nie. To ja, ja mam to po prostu w opisie, tak?
No jeba tych wszystkich.
Ale, ale tobie, to, tobie to najwyraźniej przeszkadza. Ale tylko tobie to przeszkadza.
No jebane tych rzeczy w opisie, w tych...
No a ty ile masz?
Ja mam trzy rzeczy tylko. Kanał do kogoś tam i nic więcej praktycznie. Minecraft Planet i nic więcej. No i po co ja mam takie dużo rzeczy takie dawać? Ty masz taki kompa, kogo to obchodzi, jaki ty masz komputer?
No ale przykładowo nie masz, nie masz socjala.
No, kurwa, mnie to dla mnie przecież nie obchodzi.
No niektórych, niektórych chyba czasami interesuje, jaki kto ma komputer. Jakie używa nagrywarki na przykład.
A to już jak pytania ci zadaję, a u ciebie nikt nie komentuje nawet. Tylko na live'ie tam czasem ktoś tam napisze znajomy. Weź se mówię, załóż kanał i zacznij sobie streamować, zobaczysz jak ci suby zaczną padać, ile będziesz miał obserwujących.
Ale to...
To co ty masz, to połowa to są boty.
Ale mówię, ja i tak yy, pierwsze co to, to, to jest streaming.
Ty normalnie jak nabijałeś suby, to kupiłeś trzysta subów, miałeś na kanale normalnie, tysiąc skupiłeś, to widzisz jakie masz efekty oglądalności.
Maciek. Maciek.
Maciuś z klanu wszystko wie.
No. Ta.
To dawaj do mnie.
No już.
Do The Hunter.
No ja gram w The Hunter cały czas.
Kupiłem se plecak i łuk.